Witam Państwa serdecznie w odcinku otwierającym serię prezentacji lutownic, stacji lutowniczych produkcji Aixun. I tu na stole mam wystawione stacje lutownicze T trzy A, T trzy egzemplarze oraz T trzy B. Generalnie rzecz biorąc, budowa zewnętrzna jednostek centralnych stacji jest wszystkich identyczna. I czym one się różnią? Wszystkie stacje lutownicze T trzy A dostarczane są w komplecie z kolbą lutowniczą T dwieście czterdzieści pięć A i w zestawie mamy dwie gąbeczki oraz trzy groty. Prosty stożek, stożek zakrzywiony oraz grot typu ostrze. I to jest standardowe wyposażenie dla tych wszystkich stacji lutowniczych T trzy A. Jak widzą Państwo, różnica jest w tych oto podstawkach. A więc tutaj w tym miejscu mamy tą najtańszą stację lutowniczą w wersji standard i ta podstawka to jest metalowa z gąbką do czyszczenia grota na wilgotno. Oczko wyżej jest stacja wyposażona w tak zwaną podstawkę Smart, w której mamy miejsce na dodatkowe groty, uchwyty do wymiany grotów na gorąco, a do czyszczenia producent przewidział mosiężne wióry. Trzecim, najwyższym modelem stacji lutowniczej jest stacja lutownicza T trzy A, która w standardzie ma tą kolbę lutowniczą T dwieście czterdzieści pięć, ale jej firmware sterujący pozwala na dokupienie i obsługę kolb lutowniczych z grotami T dwanaście oraz do popularnej serii dziewięćset trzydzieści sześć obsługujących groty dziewięćset serii M. Oczywiście do tej stacji można dokupić taką podstawkę Smart, która jest widoczna w tym miejscu. I jest jeszcze ta stacja lutownicza T trzy B, która charakteryzuje się mniejszą mocą, bo stacje lutownicze T trzy A mają moc maksymalną sięgającą dwieście watów, a ta stacja lutownicza ma dziewięćdziesiąt sześć watów i jest dostarczana z tą podstawką Smart, ale w standardzie jest, y, rączka obsługująca do współpracy z grotami T dwieście dziesięć. I ta stacja ma dziewięćdziesiąt sześć watów, ale proszę zobaczyć, ta kolba lutownicza, one, te groty są to tak zwane groty nano, które mają mniejsze gabaryty. Wprawdzie moc o połowę jest mniejsza, ale w zupełności wystarczająca do precyzyjnych prac. W dalszych odcinkach przygotuję prezentację z porównaniem gabarytów i funkcjonalności tych stacji. A więc zapraszam serdecznie do oglądania odcinków i oczywiście skorzystania z oferty firmy GOTRONIK, gdzie współpracujemy bezpośrednio z producentem Aixun z Chin i staramy się zapewnić najbardziej atrakcyjne ceny oraz zapewniamy serwis na miejscu w Polsce. Posiadamy również cały szereg akcesoriów typu kolby zapasowe, groty i tym podobne akcesoria. Zapraszam na stronę gotronik kropka p l.